Moi drodzy, dzisiaj chciałam Wam zaproponować zrobienie takich prościutkich kwiatków z pudełka, pudełek po jajkach. Te kwiatki nie tylko fajnie wyglądają, ale też fajnie pachną. I zrobimy to z tego, co macie w domu. Więc przygotujcie farby, pudełka po jajkach, nożyczki, klej, taki zwykły klej szkolny, patyki od szaszłyków, pędzle, bibułę żółtą i zieloną oraz aromaty. Może, mo-, może macie takie olejki eteryczne, na przykład na katar czy inne, ale nie martwcie się, jeżeli nie macie czegoś takiego, to równie dobrze nadadzą się do tego takie zwykłe olejki, y, dodawane do ciasta, na przykład aromat cytrynowy albo waniliowy, taki jaki lubicie. Jeżeli wszystkie te rzeczy zgromadzicie, możemy zaczynać robić nasze kwiaty. Od czego zaczynamy? Na początek, y, w ka-, jak macie pudełko od jajka, tutaj są takie cztery wystające elementy. Właśnie z tego zrobimy nasze kwiaty, czyli zaczynamy od wycięcia tych elementów z pudełka po jajkach. Czyli tniemy. Dobre nożyczki są wskazane. Pokazuję Wam, jak to jest prosto, łatwo wyciąć. I z każdego pudełka uzyskacie cztery takie kwiatki. Czyli najpierw wycinam sobie taki element. I widzicie, to jest taka jeszcze zgrzebnie wycięta, tak? Teraz musimy tutaj wyciąć bardziej dokładnie. I to jest ta część kwiatka, tak zwany kielich. Wycinamy to dokładnie. I każdy taki, od razu już tutaj ta, te, te pudełka mają takie dziurki w środku, czyli te pudełka, tutaj przyjdzie łodyga tego kwiatka, a tutaj mamy kwiatka, mamy płatki i wycinamy go bardziej dokładnie. Ja już mam taki wcześniej wycięty kwiatek, taki do-, bardziej dokładnie. I teraz wybieracie sobie dowolnie taki kolor farby, który lubicie, tak? Czyli kierujemy się tym swoimi upodobaniami, zarówno przy kolorach, jak i potem przy zapachach. Czyli ja bym chciała zrobić sobie biały kwiatek, czyli niewielka ilość farby jest mi potrzebna do tego. Pędzel. I co jest też, słuchajcie, jak będziecie malować te kwiatki, to ta, ten materiał, czyli te, to jest taki przemielony papier, z którego są te pudełka zrobione, on się staje bardziej elastyczny. Czyli w czasie malowania mam możliwość jakby wymodelowania jeszcze kształtu tego kwiatka na bardziej taki przypominający kwiatek. Czyli tutaj malujemy, malujemy w środku, malujemy na zewnątrz.
I w momencie, jak to jest jeszcze takie mokre, no tutaj staram się to zrobić szybko, żeby Wam pokazać. I ona właśnie teraz, ten kwiat staje się coraz bardziej taki, o widzicie, ten papier nasiąka farbą i staje się taki bardzo miękki. To właśnie dlatego mało wody albo wcale. I słuchajcie, ja teraz to odłożę do wyschnięcia, ale w momencie, jak to jest jeszcze takie plastyczne, takie nasiąknięte, łatwiej umodelować taki kwiat. Tak? Czyli on jest bardziej taki rozchylony, tak? O to mi chodzi, żeby tak go można było sobie tutaj bardziej umodelować i on sobie tam schnie. W czasie, jak tutaj nam schnie ten kielich naszego kwiata, pomalujcie sobie patyki od szaszłyków na kolor zielony, to będzie nasza łodyga do kwiatka, tak? Czyli teraz musimy zrobić środek tego kwiatka i będziemy do tego potrzebowali żółtą krepinę, którą przytnijcie sobie na no taki mniej więcej dwa centymetry i obwijamy czubek tego patyka tą krepiną. Najpierw posmarować troszeczkę trzeba ten początek, żeby się przykleił patyka tym szkle, klejem szkolnym i później przyklejamy żółtą krepinę, która stworzy nam właśnie środek naszego kwiata. Lecimy tak, no żeby taka była dosyć, tak jak w kwiatku w środku musi być pewna objętość. Czyli końcówkę też sobie tu przyklejemy. I jest ten środek. I teraz te kwiaty, tak jak Wam pokazywałam, mają takie dziury od razu w pudełku, tak? Czyli w pudełku też była taka dziurka. I ta dziurka będzie teraz nam świetnie pasowała, żeby tu wsunąć tą łodygę ze środkiem do naszego kwiata. Widzicie? Powstał taki fajny, tak, ten kwiatek, ale tutaj wystaje ta żółta część. I to musimy teraz zamaskować z, z kolei zieloną krepiną. Czyli też nie, nie taki myślę, że centymetrowy szerokości kawałek sobie przy, przygotujcie. Znowu smarujemy tą żółtą, wystający element klejem i do tego zamaskujemy zieloną krepiną, żeby było wyglądało jak łodyga, tak? Czyli tutaj prościusieńka sprawa, obwijamy to tak, żeby to zamaskować. I znowu końcówkę posmarujemy, żeby to się fajnie trzymało. Tak? I już mamy zamaskowane tą właśnie część. I słuchajcie, ostatnia, ostatni element, który chcemy zrobić w tych naszych kwiatkach, to jest element dodanie tego zapachu. To, co mówiłam na początku, że będziemy tworzyć kwiatki, które nie tylko fajnie wyglądają, mają fajne kolory, ale też mają fajne zapachy. Czyli w zależności, jaki mamy tam kolor tego kwiatka, możemy sobie wybrać też zapach taki, jaki chcemy, tak? Zróbcie Ile chcecie tych kwiatków i potem każdy kwiatek może mieć inny zapach, tak? Na przykład ja bardzo lubię olejek lawendowy. Taki, on jest taki wyciszający, on dobrze się po nim zasypia. I ja taki sobie tutaj zakroplę kwiatek jeden, do środka właśnie, do którego przed chwilą zrobiliśmy, parę kropel takiej lawendowego olejku. Działa on bardzo uspokajająco, ale na przykład jak macie olejek do ciasta, cytrynowy czy tam waniliowy, to zupełnie fajnie też to działa, bo też fajnie pachnie, a taki cytrynowy olejek jest bardzo orzeźwiający, więc na przykład żółty kwiatek będzie miał zapach cytrynowy. Także te kwiatki działają nie tylko na zmysł wzroku, ale także na zmysł węchu. Polecam Wam bardzo serdecznie taką prostą zabawę i jeżeli macie, zobaczcie, ja mam tutaj tyle tych kwiatków, bardzo prosto to się robi. Jeżeli zostanie Wam trochę jeszcze tych opakowań po, po jajkach, to możecie zrobić do tego, jako uzupełnienie do tej kompozycji, taki wazon też w stylu upcyklingowym. Tutaj mam taki wazon niepomalowany z pudełka po jajkach, ale też mam taki drugi wazon, troszeczkę większy, który pomalowałam wcześniej. Zobaczcie, to jest bardzo prosta robota. Pudełka są ze sobą sklejone i do środka wstawiam duży słoik i jest to taka na większe kwiaty czy doniczka, którą można zrobić z czegoś, co się ma w domu. Polecam Wam bardzo serdecznie takie, taką zabawę.